Idę dzisiaj na świąteczne zakupy do Ikei. Ale najpierw pobiegłem na szybko rano do fryzjera, bo wiecie, święta się zbliżają, więc trzeba jakoś ładnie wyglądać. No a fryzurka, nie oszukujmy się, jest już średnia. Potem pobiegłem dalej, bo stwierdziłem, że przydałyby mi się jakieś nowe spodnie. Bo ostatnio dosłownie ciągle mam wrażenie, że nie mam w co się ubrać, mimo że w szafie tych ubrań trochę mam. Ale wiecie, trendy się zmieniają i ja też w tym roku trochę przytyłem, więc te rzeczy nie wyglądają tak dobrze jak kiedyś. Ogólnie cel na dzisiejsze zakupy to były baggy jeansy, więc wziąłem kilka par, no i poszedłem do przymierzalni. I szczerze, wszystkie pary, które wziąłem, były naprawdę fajne. Ogólnie uważam, że Bershka ostatnio wypuszcza naprawdę fajne ubrania. I te ceny też się nie wydają takie straszne w porównaniu do innych sieciówek. Ale dobra, przymierzyłem wszystko, no i mamy chyba już zwycięzcę. Taki wiecie, mega ciemny jeans i ten nadruk z tyłu serio robią robotę. Spodnie kupione, więc możemy ruszać dalej. I kolejny przystanek to Half Price. Zaczęliśmy od oglądania świeczek i wybraliśmy sobie taką najbardziej świąteczną. W międzyczasie przypomniało mi się, że jadę na święta do domu rodzinnego i nie mam żadnego prezentu dla mojego pieska. Ja nie wiedziałem, że tam są takie fajne i tanie zabawki dla zwierząt, serio. Zakupy to dosłownie najbardziej męcząca rzecz na świecie, więc no trochę zgłodniliśmy. I mieliśmy spory dylemat, bo obok jest Ikea, więc mogliśmy iść na klopsiki, ale no jednak zdecydowaliśmy się zostać tutaj i poszliśmy do Max Burgers. To jest dosłownie oficjalnie mój ulubiony fast food w tym roku. W międzyczasie już się zrobiło ciemno na dworze, no i w końcu idziemy do tej naszej wyczekiwanej Ikei. Kawka zrobiona, więc świąteczne zakupy czas zacząć. Na starcie nas przywitały takie pierniczki w takiej słodkiej, zielonej puszce. Ale pobiegliśmy dalej i wybraliśmy sobie z Pawłem kilka takich rzeczy mniej świątecznych do domu. Wzięliśmy metalową tackę i miseczki, bo już mamy kilka rzeczy z tej serii. I poszliśmy też po jeden talerz do kompletu, bo nam się ostatnio jeden stłukł w domu. Kupiliśmy ostatnio nowe łóżko i część rzeczy do nowego łóżka kupiliśmy właśnie przez internet w Ikei. Wzięliśmy dwa nowe prześcieradła i poszliśmy oglądać poduszki. I kurczę, miałem takie wyrzuty sumienia, bo poduszki zamówiliśmy wcześniej przez internet. Ja nie wiedziałem, że ta poduszka Gullkavle będzie dosłownie taka płaska. No więc trochę żałowaliśmy, że najpierw nie sprawdziliśmy, jak to wygląda w sklepie. Potem poszliśmy oglądać bombki, bo te, które mamy z zeszłego roku, już trochę ledwo żyją. Nie wiem, co się z nimi stało, bo normalnie je przechowywałem, ale dosłownie wszystkie są w tym roku wgniecione. Ale wiecie, choinka jest już ubrana, więc powiedzmy, że jeszcze jeden sezon wytrzymają. Ale ogólnie byliśmy trochę rozczarowani, bo mieliśmy nadzieję, że będzie tutaj naprawdę mega dużo ozdób świątecznych. A było dosłownie tylko kilka, no i jeszcze żadne nam się nie podobały. Więc no świąteczne zakupy skończyliśmy chyba bez żadnej świątecznej rzeczy. Dajcie znać, czy wam udało się dorwać coś fajnego w Ikei i do zobaczenia w następnym vlogu.